Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Robsona i Młynka. Odpowiadam na Wasze pytanie. Czy u Bartusia będzie co? Czy u Bartusia będzie co? Pytają Robson i Młynek. Czy u Bartusia będzie co? Mhm. Tak, tak, karta Słońca jest najpiękniejszą kartą, jaka w ogóle mi wychodzi w tarocie, tak, w każdym rozkładzie. Yy, mówię o spełnionych marzeniach, zrealizowanych planach, o wspaniałym otoczeniu, o newsach, tak, dobrych wiadomościach, o tym, że wszystko gdzieś tam się spełnia, że cały wszechświat sprzyja, yy, że wszystkie nasze gdzieś tam życzenia się spełniają i prośby się też realizują. Natomiast yy, tutaj należałoby, w tym aspekcie, o który pytacie, należałoby yy, zburzyć wszystkie struktury, na których się do, do tej pory opieraliśmy, bo one już są nieaktualne, one już gdzieś tam no, nie służą, tak, nie są korzystne. Trzeba było zburzyć po prostu czyjś, krótko mówiąc, światopogląd, tak? Światopogląd i podejście do sprawy, bo to jakby podejście, które jest teraz, czy nastawienie, no to nie do końca sprzyja. E, Ale mamy w negatywie królową denarów, czyli kobieta, mm, która jest no taka bardzo z, z dużymi kompetencjami, tak, pod każdym względem, która jest taka zaradna i finansowo, i zawodowo, tak, która jest ceniona przez innych, ale też ceni siebie. Ta kobieta, i która jest bardzo ważna Bartusiowi, dla Bartusia, tak, to ta kobieta jest w negatywie, czyli ona albo będzie zniechęcała do tego, tak, do, do tego, o co pytamy, albo po prostu będzie no niechętna sama, tak, albo będzie, no w, w jakiej, z jakiegoś powodu jest w negatywie, czyli jest, będzie po prostu w, no, w kontraście do tego, tak, nie będzie, nie będzie jakby zainteresowana do końca, tak, i to, i to może trochę poprzeszkadzać, może być problematyczne w pewnym sensie, e, także to należałoby postarać się zmienić, tak, czy, czy podejście tej kobiety, czy, czy jakoś tak ogólnie sytuację, żeby no, ta kobieta była zainteresowana, tak, sprawą. No i karta rady to jest, no tak jak powiedziałam, to jest słońce, czyli wspaniałe otoczenie, wspaniałe wiadomości, e, świetne możliwości, potencjał i wszystko co najpiękniejsze. Także według kart zdecydowanie u Bartusia będzie co. <laughs> Dziękuję bardzo serdecznie, życzę wszystkiego co najlepsze i Bartusiowi, i Robsonowi, i Młynkowi. Dziękuję za zaufanie, do usłyszenia, do zobaczenia.